Po pięciu kolejkach drugiej ligi jest z nami trener drugiej drużyny K G H M Zagłębia Paweł Sochacki. Trenerze, jedenaście punktów w pierwszych pięciu rozegranych spotkaniach i pozycja lidera drugiej ligi. To chyba wymarzony początek, i który pokazuje, że wykonana praca przynosi efekty.
Na pewno tak, cieszymy się z tego miejsca, w którym, w którym jesteśmy, ale mamy też świadomość tego, co było w zeszłym sezonie, tak, że, że po ośmiu kolejkach znajdowaliśmy się na trzecim miejscu i do końca musieliśmy walczyć o utrzymanie, więc jesteśmy zadowoleni, ale wiemy, że jeszcze przed nami długa droga.
Gra obronna to coś, na co trener zwraca uwagę na konferencji prasowej. Z czego wynika ta poprawa w porównaniu z końcówką ubiegłego sezonu i z całym ubiegłym sezonem?
Poświęciliśmy trochę więcej czasu pod kątem tego aspektu. Myślę, że też osoba Jarosława Jacha, która, która funkcjonuje z nami od, od początku tego sezonu, daje dużo spokoju tym młodym chłopakom i, i, i na pewno jest to duży, duży argument za tym, że, że ta gra w obronie wygląda dobrze.
Właśnie a propos y, zawodników z pierwszego zespołu, w obecnych rozgrywkach mocne wejście do drugiego zespołu notują piłkarze tacy właśnie jak Jarosław Jach, Tornike Gaprindaszwili czy ostatnio Juan Munoz. Jak trener ocenia ich y, wkład w pański zespół i czy, czy potrzebne jest naszej młodej drużynie takie doświadczenie, które one, oni wnoszą?
Wkład jest duży, bo jeżeli popatrzymy na bramki, to, to tak naprawdę Jarosław Jach dwie bramki, Tornike dwie bramki, Juan dwie bramki, więc, więc wkład jest bardzo duży i uważam, że ci zawodnicy są potrzebni tym młodym chłopakom, bo oni cały czas się uczą i, i, i zbierają to doświadczenie, a obecność tych zawodników sprawia to, że, że dla, dla tych młodych zawodników są to kolejne lekcje, które, które przyjmują. Dużo, dużo dostają informacji od tych, od tych zawodników, więc na pewno to jest duży, duży plus dla, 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 tych, dla tej młodzieży, która, która może się rozwijać przy tych doświadczonych zawodnikach.
Jesteśmy w trakcie serii trzech meczów, które gramy na własnym boisku. Uważa trener, że to pomogło w jakimś stopniu zespołowi być jak do tej pory jedynym niepokonanym zespołem w lidze?
Nie uważam tak, bo po prostu podchodzimy do każdego meczu tak samo i nieważne, czy, czy to będzie mecz na wyjeździe, czy, czy u siebie, bo okej, w, w tych klubach wielu są kibice na, na trybunach i na pewno to pomaga gospodarzom, ale no, pokazaliśmy na Olsztynie, tak, gdzie, gdzie trybuny były zapełnione, że potrafimy grać przy, przy publiczności, większej publiczności, tak, mimo że na boiskach rywala.
Mhm.
W sobotę przed nami szansa na przedłużenie passy bez porażki w ligowej rywalizacji. Naszym przeciwnikiem będzie Olimpia Elbląg. Czy był już czas na analizę tych rywali i na co będziemy musieli uważać w tym spotkaniu?
E, oczywiście analizowaliśmy już zespół e, przeciwnika. E, od początku tygodnia skupiamy się e, na Olimpii. Na pewno jest to zespół, który e, potrafi budować swoje ataki. Tak? Jest to zespół, który, w którym następuje duża rotacja na, na pozycjach, nie trzymają, nie są przypisani do, do jednych pozycji, tylko cały czas podczas konstruowania swoich ataków yy, panuje duża, duża wymienność, więc, więc na to będziemy musieli się, yy, nad tym będziemy musieli się skupić, żeby, żeby utrzymywać yy, tą strukturę w obronie, żeby nie dać się wyciągać przeciwnikowi i też na to jakby kładli, kładliśmy nacisk w tym, w tym tygodniu.
Na koniec, czego możemy jeszcze życzyć trenerowi i drużynie w najbliższych tygodniach, miesiącach?
Nad tym, żebyśmy dalej byli e, drużyną skoncentrowaną na celu, czyli na, na każdym najbliższym meczu, żebyśmy nie, nie wybiegali daleko, daleko w przyszłość, tylko skupili się na tym, co, co czeka nas w dany, w dany weekend, no i tego, żeby ci zawodnicy ciągle robili postęp w, swoi, swoi, w swoim rozwoju, żeby, żeby każdy dzień był, był dla nich taką lekcją, która pozwoli przybliżyć do spełniania swoich marzeń.